Jednym celem połączeni, stoją na ziemi. Pamiętasz symbol trzech cieni? To oni. Z mikrofonem w dłoni, mistrze ceremonii. Każdy słowa broni, na ulicy i na fonii. Ja mam to, posiadam wielką mocą, władam to słowo, więc gadam. Dla niektórych zły jak sam szatan, ale zobacz, jak wymiatam. Jaki dla mnie zysk, a jaka dla mnie strata. Ale nie ma bata, bo mam brata, to nie szmata. Był ze mną przez kawał świata. Teraz, teraz, teraz kasta i chłopaki z miasta. I za rymy, rymy zawsze będę bratem dla kanon rodziny. Teraz kasta, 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 teraz kasta i chłopaki z miasta.
E D D P D H E D D P D H P D H P D H H H H H.
Teraz kasta, teraz kasta, teraz kasta i chłopaki z miasta.
E D D P D H E D D P D H P D H P D H H H H H.
Wszyscy różni, a jednym połączeni dźwięk roznosi się w przestrzeni. Na ziemi nie będą pozdrowieni, którzy wyzwoleni od krainy cieni. Jesteśmy jacy jesteśmy i tego nikt nie zmieni, bo każdy z nas to ceni. Więc zatem niech ludzie nie będą zdziwieni, mocą obdarzeni jesteśmy, swych racji strzeżmy. Wierzmy tylko co nadane, zawsze przestrzegane, słowa przykazane. Każdy człowiek może być szatanem, lecz nigdy nie będzie dla mnie panem. Rozgrywki wygrane, nigdy nie wiesz, co się stanie dla ciebie. Ważny jest pieniądz, dla mnie ważne rymowanie, kanon, rodzina. Zawsze na pierwszym planie, ja tu byłem, jestem i zostanę na wieki wieków, amen, na wieki wieków, amen.
Teraz kasta, teraz kasta, teraz kasta i chłopaki z miasta.
E D D P D H E D D P D H P D H P D H H H H H.
Teraz kasta, teraz kasta, teraz kasta i chłopaki z miasta.
E D D P D H E D D P D H P D H P D H H H H H.
To nowe twarze, a to samo w sobie noszą. W imię honoru zawsze prawdę głoszą. Z szacunkiem się odnoszą, o litość nie proszą, pogardę znoszą.
Szacunkiem się odnoszą, pogardę znoszą, aby mądrość posiąść.
Na wyżyny się wznoszą, aby mądrość posiąść. Ludzkie umysły koszą, złoty gral na piedestał zanoszą, zawsze swoje tworzą.
Złoty Graal,
Z pomocą przyjaciół, z pomocą Bożą.
z pomocą przyjaciół, z pomocą Bożą.
Gleby nie wyłożą, własny schemat ułożą. Swym ludziom pomogą, swojej duszy z prawdziwością, z trwogą, z przyjaźnią drogą. Nie do kupienia, kanonu nie pozmienia, Elona nie pozmienia, póki kręci się ziemia, problemów nie ma.
Kupienia, Elona nie pozmienia.
Płonące ogniwo, które w sercu zawsze noszą. Ich złote rymy, które na co dzień tworzą, na co dzień tworzą, na co dzień, co dzień tworzą, co dzień tworzą.
Złote rymy, które na co dzień tworzą.
Teraz kasta, teraz kasta, teraz kasta i chłopaki z miasta.
E, D, U, D, P, D, H, E, D, U, D, P, D, H, P, D, H, P, D, H, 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 H,
Teraz kasta, teraz kasta, teraz kasta i chłopaki z miasta.
E, D, U, D, P, D, H, E, D, U, D, P, D, H, P, D, H, P, D, H, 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 H,
Teraz kasta, teraz kasta, teraz kasta i chłopaki z miasta.
E, D, U, D, P, D, H, E, D, U, D, P, D, H, P, D, H, P, D, H, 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 H,
Teraz kasta, teraz kasta, teraz kasta i chłopaki z miasta.
E, D, U, D, P, D, H, E, D, U, D, P, D, H, P, D, H, P, D, H, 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 H,
Teraz kasta, teraz kasta, teraz kasta i chłopaki z miasta.
E, D, U, D, P, D, H, E, D, U, D, P, D, H, P, D, H, P, D, H, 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 H.
Teraz kasta, teraz kasta, teraz kasta i chłopaki z miasta.
E, D, U, D, P, D, H, E, D, U, D, P, D, H, P, D, H, P, D, H, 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 H.